Towarzystwo Ubezpieczenia Brian, słucham.
Dzień dobry, no ja mam taki problem, że stoję w środku lasu, samochód nie jest zepsuty, ale w środku jest mysz, no więc ja dalej nie pojadę i ja teraz nie wiem, co zrobimy, co z kasacją, co, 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 co teraz?
Proszę, proszę chwilę poczekać.
Ja nie mogę chwilę poczekać, proszę pana, bo ja stoję w środku lasu, wyszłam z samochodu, w środku jest jakieś zwierzę, no nie będę czekać.
Najpierw prosiłbym o podanie numeru rejestracyjnego pojazdu.
No jeszcze, co pan myśli, że ja takie numery na pamięć znam? To można takie rzeczy na pamięć.
Proszę na spokojnie, proszę podejść, jest pani blisko pojazdu?
Co mam podać?
Czy jest pani blisko pojazdu?
Tak, jestem blisko, ale na dworze, bo w środku jest jakieś zwierzę. Nie no, proszę pana, musimy to zrobić na skróty, to nie może tak długo trwać. Ja po prostu muszę mieć lawetę, rozumie pan?
Rozumiem. Musimy jednak przeprowadzić weryfikację. Możemy zrobić to w inny sposób. Proszę podać numer PESEL i sprawdzimy, do kogo przypisana jest polisa.
No skąd ja mam wiedzieć, jaki ma PESEL ten samochód? Przecież tłumaczę panu, że ja nie znam tych wszystkich numerków. Te numerki zna mąż. Mon- mąż jest na konferencji, ja stoję sama w środku lasu, on zna cyferki, ja nie znam cyferków. W środku w samochodzie mam mysz, potrzebuję laweciarza. Płacę ubezpieczenie, prawda? Płacę wam pełno pieniędzy, potrzebuję laweciarza. Więc pan tego laweciarza ma mi teraz przysłać, rozumie pan? Już prościej się nie da.
Przepraszam, niestety nie wiem, czy ja dokładnie rozumiem. W aucie jest mysz i prosi pani o lawetę, tak? Dobrze rozumiem? O pomoc assistance.
No chyba logiczne.
Przysługuje pani pakiet pomoc w drodze.
No tak.
Proszę podać adres zamieszkania.
Ale co ma adres zamieszkania do tego, że ja stoję w środku lasu? Proszę pana, no. Niech mi pan powie, co dalej. Kasacja?
Skontaktuję się z kierownikiem. Jeśli wszystko będzie w porządku, to uzyskamy dla pani pomoc w drodze.
Jaką pomoc w drodze, jak ja stoję na miejscu w środku lasu? Nie jestem w trasie, w drodze stoję, rozumie pan? Stoję, bo w środku mam mysz. Nie wyjdę, nie wejdę do środka do tego auta, bo w środku jest mysz, rozumie pan? Potrzebuję tylko laweciarza od pana, rozumie pan?
W ramach pani pakietu przysługuje pani pomoc autolawetą, więc zorganizujemy taką pomoc.
Co z kasacją?
Jaką kasację ma pani na myśli?
No z kasacją samochodu. Co dalej?
Nie rozumiem. Auto wprowadzimy do najbliższego warsztatu.
Ale jakiego warsztatu mysz będziecie mi naprawiać?
Który pani...
Mysz w fikołku jest zdrowa jest, proszę pana.
Do najbliższego serwisu.
Mi mysz jest bardzo w dobrym żywiole. A co z moim zagrożeniem życia? Jakie macie na to pakiety? Ja prawie zawału dostałam, jak zobaczyłam to bydle.
Rozumiem, że jest pani zaniepokojona.
No pan rozumie, no tak, bo pan przecież siedział z myszami w samochodzie.
Spróbujemy pomóc pani jak najszybciej. Czy mąż będzie kontaktował się z nami na infolinii?
Nie, proszę pana, bo jest na konferencji. Gdyby mój mąż się kontaktował, to by mnie ratował teraz z opresji, prawda? Nie może mnie ratować, więc dzwonię do pana, żeby pan mnie ratował.